Witam. Profesja dla zodiakalnego lwa. Obojętnie czy kobieta, czy mężczyzna, to przede wszystkim kierownicy, dyrektorzy, czy też właściciele firm. To ludzie, którzy są niezależni, którzy muszą rządzić i dlatego też mają wielkie problemy z własną tożsamością. Dlatego, że tak, jeżeli są niewykształcone lub słabo wykształcone, wtedy, no co tu ukrywać, ale nie mogą sobie znaleźć miejsca. Nie mogą sobie znaleźć miejsca do swojej egzystencji. Lew lubi rządzić i musi rządzić i dlatego też to nieustanny brak wiedzy u lwa jest niewidoczny. Lew uważa, że wszystko wie, co jest wielką nieprawdą. Lew musi się cały czas dokształcać według zasady. Jeżeli chcesz być królem, musisz wszystko wiedzieć. To nie jest tak, że masz to z urodzenia. Jeżeli jesteś pomazańcem, tak, ale nie jesteś. Jesteś tylko człowiekiem, który musi doszlifować do tego, żeby posiąść władzę. Władzy trzeba się nauczyć. Demokracja jest najtrudniejszą rzeczą, jaka istnieje. Po to, żeby wiedzieć, jak rządzić, to nie znaczy ryczeć, czy udawać to, że się wszystko wie. To godność swoja i przede wszystkim jak cię widzą, jak cię spostrzegają poprzez historię. To jest najważniejsze. Jeżeli potrafisz to zrobić, to sprawdzisz się prawie w każdym zawodzie, bo lew właściwie lubi wszystko. Ale zaznaczam, czy to będzie zawiadowca stacji, ale będzie rządził. Czy to będzie chociażby jakimś żołnierzem na funkcji dowodzącej. Jeżeli to będzie nawet cieć w Sopotach Dolnych, to ten, który tymi cieciami rządzi. Ale jeżeli to będzie gospodarz domu, dlaczego nie? Bo on będzie miał dozorcę czy kogoś poniżej siebie i będzie mógł rozporządzać. Jeżeli lew tego nie ma, zaczyna po prostu szaleć. I wtedy lew robi się troszeczkę z kłopotem wielkim, bo zaczyna to mu uderzać na psychikę.
Na działania, które są najbardziej niebezpieczne, których czasami sobie nie zdaję sprawy. Więc zawsze radzę, jeżeli jesteś lwem i już działasz w jakiejś sferze, to działaj tak, żebyś mógł przewodzić. Jeżeli nie, to staraj się być przynajmniej mądry. A mądrość zdobywasz tylko w szkole. Więc właściwie dla lwa fachu stricte nie ma. Zresztą kiedyś i do dzisiaj uważamy, że rządzenie czy zarządzanie projektem, czy bo są takie studia, więc to radzę. Tam, gdzie możesz po prostu być po prostu szefem. Do zobaczenia i zapraszamy na dalszy ciąg opowieści o astrologii. A przede wszystkim o lwach. Do zobaczenia.